Moi drodzy, jestem bardzo rád, że was widzę w takiej, takiej ilości, dlatego że myślę, że to jest pierwszy raz od tego, jak zaczął COVID, że jesteśmy takhle razem. Witam was z powrotem w naszym pięknym, nowym biurze.
Muszę przyznać, że nasze nowe biuro bardzo mi się podoba. Jest duże, przestronne, jasne. Mamy sporo miejsca, żeby móc spokojnie popracować przy komputerze czy spotkać się z naszymi kluczowymi klientami.
W nowym biurze mi najbardziej podoba się to, gdzie jesteśmy zlokalizowani. Naokoło jest bardzo zielone, jest gdzie przespacerować, gdzie wyjść na obiad i ten komfort jest nieporównywalny w tej chwili.
Nowy dom Hilti podoba mi się ze względu na widok, który mamy za oknem oraz przestrzeń, która ma bardzo stonowane kolory i umożliwi nam bardzo komfortową pracę oraz dużo przestrzeni, której nam brakowało w poprzednim miejscu pracy.
Nasze nowe biuro to nie tylko przestrzeń, ale przede wszystkim miejsce, w którym spożywamy posiłki. To nasza kuchnia. Jest przestronna, wspólnie możemy zjeść śniadanko, lunch, więc ja bardzo cenię to, że w naszym nowym biurze mamy wspaniałą kuchnię.
Atmosfera jest bardzo przyjazna, wystrój jest super, łagodny, fajny, taki sprzyjający e, efektywnej, kreatywnej pracy. I myślę, patrząc na to, co się dzieje wkoło, ludziom się podoba.